Siemano, siemano, z tej strony Piotrek i dzisiaj jest ciemno, ale pokażę wam nowy skatepark, który jest w budowie, a już prawie skończony we Wrocławiu. Nie będzie to żaden odcinek, tylko szybka prezentacja. Proszę bardzo, mamy bowla w końcu. Mamy bowla. Jak stan copingów? Jak zawsze, taki średniawka. Eee, proszę bardzo, skatepark znajduje się koło Wrocławii, od prawie głównego wejścia. Na ten moment trzeba przeskoczyć przez płot. Ta jest taka mini rampa. Tu w ogóle jest turbo przeszkoda. Z jednej, jak i z drugiej strony są dupne boksy z copingami. To jest git. W sensie na maksa jest ten coping fajny. Jakby taki coping sam był yy, w tym, w bowlu, to byłoby super. To nie wiem, do czego to będzie służyło. W sensie jest bardzo blisko z, z, bo, z bowla do środka, ale tu powiedziałem. Tu jest rurka. Nie wiem, kto to projektował, ale jest bardzo mądre, mądrze postawiona. Jest tutaj za kolano, schodząca w dół, taka stricte fajna treningowa, ale mamy na to raz, dwa i wpadasz do bowla. Głupie rozwiązanie na maksa. Idziemy dalej. Pauza. Z tej strony parczek się super prezentuje. Tu jest ta rurka śmieszna, tu jest ten bowl. No i teraz tak, idziemy dalej. Mamy piramidkę z manual boxem, z całym takim maciupkiem fajnym. Piramidka do latania, maciupka. O, tu jest znowu kwintesencja polskiej inżynierii i projektowania skateparków, czyli dwie rurki obok siebie. Oczywiście idealne płaskowniki, jeden i drugi, bo po co dać rurę okrągłą? Lepiej rurka okrągła niech będzie tam. Dobra. Prezentacja. Tu są copingi. Tu jest taka mini rampa. Tu są piramidki. To jest jakiś taki wojaż. Tragedia. Dwie rury kwadratowe obok siebie. Z jednej strony boksik z copingiem, z drugiej strony trawa. Dwa drzewka i mikro mini rampa. Proszę Państwa, nie wiem, dlaczego tutaj nie jest wstawiona zwykła rura okrągła, albo ten kwadraciak zamieniony na okrągłą, albo na zmianę, albo cokolwiek. Tam mamy rurkę agresywną, czyli w sensie okrągłą, pod rolki agresywnej, ale jest z dupy umieszczona na maksa, można wpaść do bowla. Tak, ja rozumiem, wiem, wiem, wiem.
Już idę, tylko chciałem właśnie zobaczyć po prostu, jak jest wykonane. Dobra, przestałem nagrywać oficjalnie, bo pan ochroniarz wyszedł, zapytał się, co ja tutaj robię. Chwilę sobie z nim porozmawiałem na temat, kiedy będzie skatepark otwarty. Planowane otwarcie jakoś na grudzień, czyli w następnym tygodniu. Oficjalnie. Eee, rzeczy, które tam mi się nie podobały, to te dwie rurki, które są za płaskownikiem. Jedna mogła być okrągła. No i ta druga rurka okrągła, która jest skośna i ma dwa metry do spadu, żeby wpaść do bowla. A reszta parku zobaczymy. Naprawdę spoko. Prezentuje się bardzo spoko. Ale jak na Wrocław mogłoby być to o wiele lepiej. Ale nie wolno narzekać. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma, jak mam być szczery. Bo chyba jeszcze z tego, co kojarzę, są trzy skateparki w planach, znaczy trzy skateparki jeszcze budują w różnych dzielnicach Wrocławia. Więc lepsze to jest to niż zajezdnia. Więc to jest spoko. I jeśli Ci się podobała taka recenzja na szybkości, zostaw subskrypcję, lajka i widzimy się już na skateparku, jak już go otworzą. Piona.